Musisz to usłyszeć, jeśli śledzisz nowinki technologiczne i politykę. Unia Europejska nałożyła na platformę X grzywnę w wysokości stu dwudziestu milionów euro. To pierwsza taka kara w ramach Aktu o usługach cyfrowych, D S A. Rubio publicznie reaguje. Komisja Europejska nałożyła na platformę X Elona Muska grzywnę w wysokości stu dwudziestu milionów euro za naruszenie Aktu o usługach cyfrowych. To pierwsza tak duża kara w ramach D S A, odkąd prawo weszło w życie. Fakt pierwszy. Regulatorzy twierdzą, że X wprowadzało użytkowników w błąd swoimi zasadami weryfikacji niebieskiego ptaszka, które nie spełniają standardów branżowych. Fakt drugi. Unia Europejska stwierdziła, że X nie posiada przeszukiwalnego repozytorium reklam, a to wymóg przejrzystości w ramach D S A. Fakt trzeci. X nie dostarczyło badaczom danych wymaganych w ramach D S A, co ograniczyło niezależną kontrolę. Rubio odpowiedział na platformie X ostrą krytyką decyzji U E, zamieniając ruch regulacyjny w polityczny punkt zapalny. To nie tylko grzywna, to test, jak nowe europejskie przepisy wpłyną na zachowanie gigantów technologicznych i napięcia transatlantyckie. Obserwuj mnie, aby być na bieżąco, gdy tylko pojawi się nowy zwrot akcji.